In the first story of your new book, Welcome to Russia, uh, Russian government has uh, direct connections uh, with hell.
W pierwszym opowiadaniu, w pańskiej najnowszej książce Witamy w Rosji, rosyjski rząd ma bezpośrednie związki z piekłem. Czy w ten sposób myśli pan o aktualnej polityce Rosji?
Uh, is this uh, what you think about current Russian politics?
I was looking for different
Szukałem różnych wyjaśnień
explanations of what the current Russian government is doing, and all of the, the uh, remaining explanations really seemed to me like a complete absurd.
naszej polityki. Wszystkie poza tym, które pan wspomniał, wydały mi się całkiem absurdalne.
You know, so that was the closest fitting to describe the reality.
Sądzę, że tylko w ten sposób da się opisać rzeczywistość, w której partnerami Rosji w O N Z są jedynie Syria, Nikaragua, Korea Północna i Iran.
Why is Russia's only friends in the United Nations are Nicaragua, North Korea, Iran, and Syria?
Kraje ufundowane na biedzie i strachu.
Uh, basically nations that uh, feed their own citizens to hungry dogs alive. Why is Russia behaving in the twenty-first century like the other European countries used to behave in the early twentieth, like a hundred years ago?
Dlaczego Rosja w dwudziestym pierwszym wieku działa w najlepszym razie tak, jak kraje Zachodu przed stu laty?
Why is uh, Russia going in the direction of uh, best China uh, when the world is lifting restrictions on media?
Dlaczego Rosja zmierza tą samą drogą co Chiny, ograniczając dostęp do mediów elektronicznych, podczas gdy reszta świata stara się go raczej umożliwić?
Russia is install, installing more and more control of the electronic media in internet. Why is it all happening?
Dlaczego tak się dzieje? Może dlatego, że rząd ma poważne zobowiązania wobec tej krainy na dole, jak to przedstawiłem w moim opowiadaniu.
Maybe because the government has some, some serious obligations some part down there, as in my story. Maybe Gazprom really has this contract with hell, is getting all its oil and gas, limitless, never-ending oil and gas from down there, but it has to pay for it.
Może Gazprom naprawdę ma podpisany kontrakt z piekłem. Może ma niekończące się zasoby ropy i gazu, ale musi za nie odpowiednio zapłacić.
Uh, this story from hell uh, shows us uh, that the natural, natural resources aren't good for the country.
Wydaje mi się, że wspomniane opowiadanie From Hell pokazuje, że bogactwa naturalne nie są dla Rosji dobrodziejstwem, ale raczej źródłem zła, tak pan myśli?
Uh, they appear to be source of the evil. Uh, do you think so?
Definitely, yes. Uh, the, the natural, the, the, the richness of the natural resources is the malediction.
Zdecydowanie tak. Ogromne zasoby bogactw naturalnych są naszym przekleństwem. Myślę, że nie są one darem od Boga, tylko od diabła.
It's, it's not a gift from God, it's a gift from devil. Uh, take Israel and take Saudi Arabia, a country extremely rich in natural resources, but you don't need to make, make any effort to produce.
Weźmy na przykład Izrael i Arabię Saudyjską. Ten drugi kraj nie musi nic robić, wystarczy, że wsadzi kijek w ziemię, a od razu wykwita fontanna ropy naftowej.
You just stick, uh, like a stick in, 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 in a poke with a stick, the, the, uh, the earth, the ground, and fountain of oil is coming from there.
Nie trzeba się wówczas rozwijać, wystarczy, że będzie się wypłacać jakieś pieniądze swoim mieszkańcom, a nikt nie będzie się wtrącał w twoją politykę.
Uh, so you do not need to develop. You can pay your population some rent so that they shut up and do not interfere in your policy. And uh, you can conserve any type of absolute regime, any type of medieval regime you want to.
Możesz więc utrzymywać jakikolwiek rodzaj absolutystycznej władzy, władzy średniowiecznej.
When you, the only natural resource you have is oranges, like in Israel, you have really to make some efforts, you know, develop high-tech biotechnology, uh, create dynamite, you know, uh, build new weapons.
Kiedy jedynym naturalnym bogactwem są pomarańcze, musisz się naprawdę starać, rozwijać nowe technologie, zajmować się biotechnologią, inwestować w nowoczesną broń. W innym wypadku zostaniesz ze swoimi pomarańczami.
Otherwise, you will stay with your oranges, you know. Now, the same applies for Russia. As long as Russia will have its uh, unending, endless resources of oil and gas, it will not, despite all the rhetorics and all the dreams of the government, make any effort to create a viable economy.
To samo dotyczy Rosji. Dopóki będziemy posiadać niewyczerpalne zasoby ropy i gazu, dopóty, mimo całej towarzyszącej temu ze strony rządu retoryki, nie będziemy mieli rentownej gospodarki i nikt nie będzie zainteresowany wspieraniem klasy średniej, biznesmenów, ludzi niezależnych.
It will not be interested in supporting the middle class, the businessman, uh, People, it will just pump the oil, pump the gas, feed the military, feed the police, feed the teachers, uh, the, the, the doctors, and uh, use the support of those voters and suppress the business and suppress the middle class and suppress independent, independent thinkers.
Będziemy wciąż pompować ropę i gaz, żywić wojskowych, policję, urzędników i lekarzy, hamując zapędy klasy średniej i ludzi myślących inaczej niż ta władza. Dorastał pan w postkomunistycznej Rosji.
Mm, in post-communist uh, Russia.
Czy myśli pan, że można dziś stwierdzić, iż liberalizacja czy też demokratyzacja pańskiej ojczyzny zupełnie się nie udała?
Uh, do you think that uh, now we can tell that the uh, liberalization or uh, democratization uh, of your country went completely, completely wrong?
Um, I don't think that there was, following the nineteen ninety-one, when there was a democratization and liberalization, everything that happened after was just getting back to the old track, you know, restricting, uh, limiting, forbidding, and uh, trying to put the gin inside the bottle again.
Myślę, że wszystko, co wydarzyło się po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy Rosję rzeczywiście modernizowano, służyło temu, by powrócić do starego porządku. Restrykcje, ograniczenia, zakazywania to było jak wpychanie dżina z powrotem do butelki.
Uh, and uh, during all those times, Russia, Russian authorities, Russian regime has pretended that Russia is still there.
Przez cały ten czas udawano, że Rosja jest krajem demokratycznym,
Russia is still a democratic country that it decided to be, that uh, we have the freedom of expression, that we have separation of power, like of authorities, judicial authority, uh, executive authority, and, and legislative authority, that we have a free election and everything.
że rok dziewięćdziesiąty pierwszy był przełomem, że nadal mamy podział władzy na wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą, że mamy wolne wybory i tak dalej.
But as a matter of fact, Russia, after ceasing of being a Soviet empire, were ideology-driven Soviet empire with the globalization of economy, Russia now become just another banana republic.
W istocie jednak Rosja, po upadku Związku Radzieckiego, Rosja stała się kolejną bananową republiką, z tą różnicą, że zamiast bananów mamy ropę.
It just had oil instead of bananas. But basically, its uh, structure and political system was very similar to all the regimes in, in South.
Przypomina dziś strukturą reżimy południowoamerykańskie, ale ze względnie wolnej bananowej republiki staje się powoli państwem bliskim Chinom i Korei Północnej.
But right now, Russia is heading this free state form of a banana republic somewhere closer to China and North Korea, which is very worrying.
To bardzo niepokojące.
Um, maybe Vasily Grossman was right.
Może rację miał Wasilij Grossman, gdy pisał we Wszystko płonie, że Rosjanie nie potrzebują wolności.
Uh, he wrote in Everything Falls, I think, uh, that uh, Russians don't need freedom.
Russians do need freedom, uh, but Russians have never have never had it.
Rosjanie potrzebują wolności, ale nigdy jej nie zaznali.
You know, during uh, the, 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 thousand, the last thousand years, the only people in Russia who had freedom were the rulers, and they had the absolute freedom that will severely restrict the freedom of everybody else.
Przez ostatnie tysiąclecie jedynymi wolnymi ludźmi w Rosji byli jej władcy, którzy posiadali wolność absolutną, co poważnie ograniczało wolność wszystkich innych mieszkańców.
The aristocracy had freedom.
Arystokracja była wolna.
Uh, Russians have only abolished slavery, serfship, serfdom, in eighteen sixty-two, a year after Lincoln abolished slavery in the States.
Niewolnictwo, a dokładnie pańszczyznę zniesiono dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, rok po zniesieniu niewolnictwa w Stanach Zjednoczonych.
But if in the States it was like the black or African population imported from colonies, having a, a substantially less developed culture, different language, different skin color than the European colonizers, In Russia, the very, like Russians with the same culture, language, religion, were slaves to their own rulers.
Ale w Stanach niewolnictwo dotyczyło tylko ludzi o innym kolorze skóry, o mniej rozwiniętej kulturze, których z Afryki przywieźli europejscy kolonizatorzy. W Rosji niewolnikami byli ludzie o tym samym kolorze skóry, języku, religii, kulturze.
And this situation has lasted in the Soviet Union especially Stalin.
Ten stan rzeczy trwał w Związku Radzieckim, szczególnie pod rządami Stalina.
All the meaning of repressions that Stalin used were to create a huge uh, slave labor force for his moderniz- modernizational project.
Stalinowskie represje służyły przede wszystkim pozyskaniu niewolniczej siły roboczej dla jego projektu modernizacji kraju.
And uh, Russians have briefly had fifteen, twenty years of freedom, and now the situation is rolling back again, you know, under different ideological coverage.
Rosjanie mieli więc krótki okres wolności, jakieś piętnaście dwadzieścia lat, ale sytuacja powraca do dawnego porządku, tyle, że pod przykrywką nowej ideologii.
Uh, no bribes here in Europe, not at home in Russia, says one of the characters of uh, the story called Utopia.
W Europie nie ma żadnych łapówek, nie jest pan w domu, w Rosji, mówi jeden z bohaterów opowiadania Utopia. Czy według pana Rosja jest częścią Europy?
Uh, do you think that Russia is a part of Europe or not?
The paradox part of it is that Russia wants to be.
Paradoks polega na tym, że Rosja chce być częścią Europy.
And uh, the situation with Eurovision is a very symbolic and emblematic.
Symbolicznym potwierdzeniem tego był ostatni konkurs Eurowizji.
Uh, right now, Conchita Wurst is in Russia the symbol of European Union.
Conchita Wurst jest dzisiaj w Rosji symbolem Unii Europejskiej.
You know that Russian uh, like ideologists and propaganda uh, machine is describing the European Union as the kingdom of gay Nazis who came to power and who want to, whatever, take Ukraine from us, uh, who want to, to force us to accept their tolerant values, force boys to wear the girls' dresses, um, the, the nation of pedophiles and everything like that.
Rosyjska machina propagandowa opisuje Unię jako królestwo gejów, nazistów i pedofilów, którzy doszli do władzy i chcą za wszelką cenę odebrać nam Ukrainę. Zmuszając nas, byśmy akceptowali system wartości oparty na tolerancji. Chcą nas zmusić, by chłopcy chodzili w sukienkach.
Uh, whereas Russia is depicted as the warrior of light and justice, as the protector of spiritual values, which is completely wrong, of course, because Russia is still the same banana republic, just under the new disguise now, not a democratic state, but a spiritual state.
Rosja opisywana jest zaś jako światła bojowniczka w imię sprawiedliwości, która stoi na straży tradycyjnych i duchowych wartości.
Now, but the fact that Russians have taken the victory of Conchita Wurst so deeply to heart, the fact that they're so offended that they sent these beautiful, whatever, girl twins who sang their song and were ignored.
Oczywiście, że nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Ale to, że Rosjanie są tak poruszeni zwycięstwem Conchity Wurst, a zignorowaniem ich pięknych bliźniaczek? Eurowizja jest przecież cyrkiem, w którym triumfują transwestyci, stare damy czy dziwne stwory.
The fact that Russia is, every year Russia is sending its real, like, Euro, Eurovision is a freak show.
O to przecież chodzi. To cyrk.
It's a circus of freaks. It's always been. Transvestites want it, old ladies want it, uh, and the indefinite creatures want it, you know, because it's, it's about it, it's a circus. Only Russia, year after year, has been sending its best singers, both in pop and rock. And uh, when Russia won Eurovision, it was like a complete national whatever holiday.
Rosja rokrocznie wysyła swoich najlepszych artystów popowych i rockowych.
And when uh, Twin Girls were second or third in the ch children's contest in Eurovision, Putin personally greeted them, shook their hands.
Kiedy wygraliśmy Eurowizję, to było prawdziwe narodowe święto. Kiedy dwie dziewczynki zajęły drugie czy trzecie miejsce w dziecięcej Eurowizji, Putin osobiście im gratulował.
This is to say that Russia actually wants to be recognized by Europe. You know, even such a ridiculous, stupid contest as Eurovision is important to Russia.
Pokazuje to, że Rosja chce być w Europie poważana.
And victory of a bearded woman uh, in, in, in this contest is, is emblematic, yeah, because, okay, you don't like us, and instead you like those whatever indefinite creature without sex, uh, this freak.
Liczy się dla niej nawet tak głupi konkurs jak Eurowizja. Zwycięstwo kobiety z brodą jest symboliczne. Nie lubicie nas, wolicie tę nieokreśloną płciowo istotę.
Uh, I think that uh, it's, it's, it's a very deep inside Russia, Russian psychology.
Myślę, że głęboko w rosyjskiej psyche kryje się tęsknota za Zachodem.
Russia actually longs for the West. If it doesn't want to be part of the West, at least it wants to be recognized as equal.
Jeśli nawet nie chcemy być częścią Zachodu, chcemy być postrzegani jako równi mu.
I understand why the West is paranoid about Russia.
Rozumiemy paranoję Zachodu na punkcie Rosji.
Russia has like messed with the West and uh, even had it for a couple of times, you know.
Rosja prze na Zachód. Kilka razy zrobiła to zresztą dosłownie.
Of course, you have to be afraid. You have the reasons to be afraid.
Macie prawo bać się Rosji.
Russia is huge, unpredictable, chaotic, uh, not transparent.
Jest wielka, nieprzewidywalna, chaotyczna. Trudno zrozumieć mechanizmy, które nią rządzą.
You don't understand the mechanism that rule it. And the me when you understand the, the mechanism that rules it, you, you're just so afraid of even like getting an idea how this, like whatever mafia feudal pyramid is
Może zresztą lepiej tego nie rozumieć, bo jak się pojmie, że krajem rządzi mafia, że to w istocie feudalna piramida, to trudno się nie bać.
supplying you with all the natural resources. How can you be dependent on that? You know, better not to think about it. Better not to think that uh, Kim Jong-il is feeding his uh, citizens to hungry dogs.
Lepiej nie myśleć o tym, że Kim Jong-il karmi wygłodniałe psy ciałami swoich poddanych.
You know, it's just another country, you know, that's it. So, uh, and I think that this recent wave of, of rejection that Russians have of the West and Europe is this feeling of the rejected love that the Russians have borne for, for Europe, for the West, and uh, being treated as a secondary, inferior class of, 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 of losers of the Cold War.
Myślę, że fala odrzucenia tego, co europejskie, wypływa z zawiedzionej miłości do Europy. Rosjanie odczuwają, że są traktowani jako ludzie drugiej klasy.
You know, and there is a very widespread sentiment that the fact that the West had made promises to Russia that it will not be treated as a loser, that the status quo will be upheld, that there will not be NATO forces inside the former Soviet republics, that uh, we'll just take it from there.
Ludzie, którzy ulegli w zimnej wojnie. Powszechny jest resentyment związany z tym, że Zachód obiecywał, iż nie będzie traktował Rosjan jako przegranych, że zachowamy jakiś status quo, a siły NATO nie pojawią się w byłych republikach sowieckich.
Let's make, we have made peace, you didn't lose it.
Nie przegraliśmy wojny, zachowaliśmy pokój, a Zachód nie dotrzymał obietnic.
Uh, the West didn't uh, up, upkeep its promises, you know. Uh, NATO bases surround Russia right now, and Russians do feel that they kind of cheated, you know.
Bazy NATO otaczają dziś Rosję, a my czujemy się oszukani.
And uh, of course, there is a, like in every empire, in every former empire, be it Great Britain, be it uh, Poland, be it Hungary, be it Russia, and the more recent empire is, the, the stronger the pain.
Wszystkie dawne imperia żywią tęsknotę za czasami świetności. Dotyczy to Rosji, Węgier, Polski, Wielkiej Brytanii.
The, the uh, uh, nostalgic, imperialist, nationalist sentiment is there.
Im więcej czasu minęło od upadku, tym silniejszy resentyment.
Uh, so Putin did a, a very easy trick, taking Crimea back and pleasing all these nationalist demons sleeping inside every Russian.
Putin wykonał więc bardzo prosty trik. Odzyskał Krym, czym nakarmił nacjonalistyczne demony śpiące w każdym Rosjaninie.
So,
Czy jednak Rosja może być częścią Europy?
but can Russia be part of Europe? I think that Russia definitely is much more of Europe than it is of China, for example, than it is of Asia.
Myślę, że jest nią zdecydowanie bardziej niż część Azji, niż Chiny.
But do you think that uh, the politics of uh, Putin uh, would, uh, would continue with taking back Ukraine, or do you think it is impossible?
Czy myśli pan, że Putin będzie kontynuował tę imperialistyczną politykę, że zechce sięgnąć po całą Ukrainę? Czy to raczej niemożliwe?
Uh, if Putin wants to get more of Ukraine, well, I think that he cannot digest more of Ukraine.
Czy zechce sięgnąć po więcej? Myślę, że więcej nie przetrawi. Krym był łatwym celem, ponieważ, co widać teraz, praca agentów, penetracja kulturowa i kulturowy kontakt nigdy nie ustały.
I mean, Crimea was an easy target because uh, the, as far as I understand now, the like Agents work and cultural penetration, cultural connections with Crimea never stopped.
Nie było to do końca przygotowane, ale Rosjanie pracowali nad tym, by więź z Krymem wciąż istniała, by grać obywatelom na nacjonalistycznej nucie.
So it was not really kind of prepared, but the, the, the Russians have long worked on keeping the ties with Crimea, of uh, instigating the nationalist, Russian nationalist sentiment in Crimea.
Krym dopiero niedawno wcielono do Ukrainy.
And then Crimea was also kind of, kind of recently inside Ukraine.
Relatywnie łatwo było więc taką akcję przeprowadzić i została ona wykonana w sposób wręcz niebywały, bezkrwawo, szybko.
So it was a, an easy thing to do, relatively easy. And they did it like brilliantly, bloodlessly, quickly, and the West just dropped the jaw, and uh, everybody dropped their jaw.
Zachodowi opadła szczęka.
Uh, like, do I admire it, like technologically? Then of course, I don't think uh, it's a sane thing to do in the twenty-first century, to do what Hitler did, you know, <laughs> last time in Europe.
Czy podziwiam takie działania? Cóż, myślę, że niespecjalnie rozsądne jest w dwudziestym pierwszym wieku powtarzanie czynów Hitlera.
Uh, but uh, can, can Putin now digest also Eastern Ukraine with its civil war, with its casualties, with its uh,
Ale czy Putin może wchłonąć wschodnią Ukrainę z jej wszystkimi problemami, wojną domową i niepewną przyszłością?
unpredictable future? I don't think he, he even wants it. He just wanted to destabilize it.
Nie wydaje mi się, żeby tego pragnął.
He just wanted to switch the attention from Crimea to the Eastern Ukraine, mess it as, as bad as he can, so that Ukrainians get stuck in it, so that Ukrainians get a completely destabilized country, chaotic country, and so that Russians, who of course are very closely connected and in every family connected to Ukrainians, could not make comparison to what is happening in Russia with restriction and movement to some kind of medieval story with Ukraine that would be going closer to Europe and becoming maybe ex-Poland or something, you know.
Putin pragnął jedynie destabilizacji. Chciał przerzucić napięcie z Krymu na wschodnią Ukrainę. Namieszać ile się da, tak aby Ukraińcy obudzili się w pozbawionym stabilizacji kraju. Uczynił to także po to, by Rosjanie, którzy mają krewnych niemal w każdej ukraińskiej rodzinie, nie mogli porównywać swojej sytuacji, która zmierza w stronę restrykcji i czegoś na kształt średniowiecza, z modernizującą się, dążącą ku Europie Ukrainą. Ukrainą, która mogłaby się stać kolejną Polską.
Definitely Putin does not want Russians to think that he can be overthrown as Yanukovych has had been, you know.
Putin zdecydowanie chciał też pokazać, że nie da się go tak obalić jak Janukowycza. Pragnął więc sprawić, by sytuacja w Ukrainie się pogarszała na długi czas, by wszelkie porównania z Rosją wypadały na naszą korzyść.
So he needed to sow chaos in Ukraine so that the situation in Ukraine will forever be worse than in Russia. And so all the possible comparisons that Russian could draw would be definitely not in Ukraine's favor.
Uh, in one of the stories you write about uh, re rebranding of the homeland, uh, which made me think about uh, Pelevin's uh, Generation E uh, and his idea of uh, Russia on three pages.
W jednym z opowiadań pisze pan o rebrandingu ojczyzny. Kojarzy mi się to z Pielewinem i jego ideą Rosji na trzech stronach maszynopisu. Czy myśli pan, że istnieje coś takiego jak idea Rosji? A jeśli tak, to czy wciąż jest ona żywa?
Uh, do you think that there is something like the idea of Russia, or is this idea still, still alive?
They definitely have been looking for an ideology, for an idea.
Na pewno istnieje coś takiego jak poszukiwanie idei Rosji.
And you, you saw that, like they, they have been like straining themselves to understand what Russia is.
Problem polega na tym, że choć większość władz wywodzi się z dawnego K G B, są to ludzie całkowicie pragmatyczni, prawdziwi cynicy, którzy w żadną ideologię nie wierzą, ponieważ są biznesmenami i traktują Rosję jak własny folwark.
The problem with them, with the current leadership, is that although big part of them come from K G B, when they were, of course, ideologically, so to say, educated back in the Soviet time, the people who currently rule Russia are complete pragmatics, cynics, and uh, they're not, they, they can't believe any ideology because they're just businessmen.
Co należy do Rosji, należy do nas.
They treat Russia as their own private corporation. You know, whatever belongs to Russia belongs to us.
Kupują więc najbardziej dochodowe przedsiębiorstwa, a pieniądze chowają do kieszeni.
And they really buy all the most lucrative Russian whatever industry and resources and put it in their That's what they do. You know, uh, how these pragmatics and businessmen can really invent an ideology, an idea that could be easy to believe in.
Jak tacy pragmatycy mogą stworzyć ideę, w którą łatwo uwierzyć?
So they have been hysterically looking for an idea, and Olympic Games for, for a very long time, like for four years, five years, had been this kind of objective.
Igrzyska olimpijskie były czymś takim przez kilka ostatnich lat, ale co teraz?
But what's next? You know, we've done the Olympic Games, we've wasted fifty billion dollars, it is the, the, the world's most expensive thing.
Urządziliśmy igrzyska, straciliśmy pięćdziesiąt miliardów dolarów, zbudowaliśmy najdroższe i najgorsze budowle na świecie.
And we even, we even came first, you know, the, the, the whatever, national triumph, but what's next? You can't really live on with this victory forever.
Wygraliśmy nawet, no ale co dalej? Nie można na dłuższą metę żyć takim zwycięstwem.
So very conveniently came Crimea, and now the easy idea was the, how to restore the lost empire. Revanchism. Uh, it's a very animal, uh, understandable thing. You don't have to really invent some idea.
Krym był władzom bardzo na rękę. Przywrócenie blasku straconego imperium stało się nową, świetną ideą.
Uh, for before Olympic Games, all the last two decades, they have been more and more uh, uh, hysterically celebrating the victory day.
Rewanżyzm jest bardzo zwierzęcym podejściem.
And that's something that you cannot really object to.
Dzięki temu nie trzeba niczego wymyślać.
Russia was attacked by Hitler, there was a horrible war, and victory against Hitler, not mentioning uh, that the Stalin also intruded in, in Eastern Europe, but we freed the world, point.
Zanim zorganizowaliśmy igrzyska, z każdym rokiem coraz bardziej histerycznie obchodziliśmy Dzień Zwycięstwa. Nie da się tego Rosji odmówić. Oczywiście Stalin zrobił swoje w Europie Wschodniej, ale to my uwolniliśmy Europę od Hitlera.
No discussions, no other repercussions.
Kropka.
Let's not speak about Katyn, let's not speak about uh, Latvia or Estonia that are not happy with, uh, with the fact that we freed them.
Zapomnijmy o Katyniu, Łotwie i Estonii. Dokonaliśmy czegoś wielkiego.
We did that, you know, point.
Tak się to u nas postrzega.
And uh, that was the most recent victory that uh, the Soviet Union had, you know, that Russia had.
Ale to przecież ostatnie rosyjskie zwycięstwo. Żeby cokolwiek świętować, trzeba więc cofnąć się o niemal siedemdziesiąt lat.
So you have to go back seventy years ago every time to celebrate it. And uh, every year the celebrations are more and more hysterical. Right now, like half of Moscow cars have the uh, striped ribbons on them, like Saint George ribbons, you know, like, uh,
Połowa samochodów w Moskwie jeździ podczas Dnia Zwycięstwa z przypiętymi wstążkami, które oznaczają szacunek i pamięć. No jasne, jak tu nie szanować dwudziestu milionów ofiar?
meaning I remember, I respect. And uh, yeah, like that, that's kind of, you know, how can you not respect uh, twenty million human lives lost, you know? But then they have finally invented something old and new, restoration of empire, claiming the whole ours, historical justice, blah, blah, blah.
Ale w końcu władze wymyśliły coś nowego. Wskrzeszenie imperium. Powoływano się na historyczną sprawiedliwość, odwieczną własność i tak dalej, i tak dalej.
So um, all those searches for the national idea that I have described in uh,
Całe te poszukiwania idei narodowej, które opisałem przy okazji przedstawienia gościa, który wciąga koks w Courchevel, zakończył się więc sukcesem.
the political technologies that fucks whores and goes to Courchevel to sniff cocaine, and in the middle of that he's like, what Russia is all about? Uh, now finally they have understood what Russia is all about.
Przy okazji wypuszczono jednak dżina nacjonalizmu z butelki.
But then again, they let the genie out of the bottle, genie out of the bottle, the nationalist genie and the imperialist genie.
Uczyniono to bez wiary w żadną ideę, tylko po to, by zachować władzę, by odciągnąć uwagę od zwycięstwa demokratycznych sił na Ukrainie.
Uh, they did it without believing in it, just because they needed to preserve their power, just because they need to distract the attention from the victory of initially democratic forces in Ukraine. Now, of course, it's going like to hell.
Teraz oczywiście na Ukrainie sytuacja wygląda inaczej i trudno mi się z tym utożsamiać z aktualnym rządem.
Uh, now they're bombing the fighter jets like mixed population, guerrilla fighters and the civilians. That's, uh, yeah, I, I cannot enough identify myself with the Ukrainian government anymore.
Ale sam problem odnalezienia nowej idei został rozwiązany. Odbudowa imperium. Piękna, nowa idea.
Uh, but uh, yeah, but the, the problem of looking for a new idea is solved. Build an empire, rebuild the empire, beautiful new idea.
Um, it's like uh, never.
Pasuje to do tego, co mówi Iwan Groźny w jednym z pańskich opowiadań.
Uh, it's like Ivan the Terrible says in one of the stories uh, that Russia never changes.
Rosja nigdy się nie zmienia.
Do you think so?
Unfortunately, unfortunately, as it is, it is as if Russia was really cursed.
Niestety, niestety. Wygląda to tak, jakby Rosja została naprawdę wyklęta.
You know, uh, uh, the, the, the tiniest attempt to change it bring a horrible reaction, you know, either from down there, from the people, or from the authorities.
Najmniejsza próba zmiany pociąga za sobą okropną reakcję, czy to ze strony ludzi, czy ze strony władz.
This time it's the authorities. But I think it dates back to that issue that I, I raised, that the authorities are really afraid of their own population, their own people.
Tym razem zareagowały władze. Myślę, że tak naprawdę boją się one własnego narodu.
They don't want to give them freedom to decide their own fate, and even less they're prepared to give them the freedom to decide the fate, the fate of, the, of, the, of the state.
Nie chcą, by ludzie mogli decydować nie tylko o sprawach państwa, ale nawet o swoim własnym losie.
They really treat their population as dangerous animals that you need to electrocute, and you need to put on a chain, and you need to, you know, feed with some kind of tranquil tranquilizators all the time, because otherwise uh, they will bite you or even eat you, you know.
Traktują więc własnych obywateli jak niebezpieczne zwierzęta, które trzeba trzymać na łańcuchu i podawać im cały czas jakieś uspokajacze, żeby się nie gryzły.
And uh, of course, if, if you give this population ultimate freedom right now, that's probably what is going to happen, because it takes time.
Europie przejście od zacofania inkwizycji, opresji kościelnej i monarchii absolutnej do cywilizowanego państwa zajęło czterysta lat.
It took Europe four hundred years to go from obscurity, from uh, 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 Inquisition, and from the oppression of church, and from absolute monarchy to that civilized state.
Potrzeba było brytyjskiej rewolucji burżuazyjnej i Wielkiej Rewolucji Francuskiej, żeby powolny proces demokratyzacji mógł się rozpocząć.
It took it the, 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 the British bourgeois revolution and the Great French Revolution, and then, then slow process of democratization that in Spain or Portugal only ended in seventies, eighties.
Ale warto przypomnieć, że w Hiszpanii i Portugalii skończył się on dopiero na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
So definitely we are a bit behind the schedule.
Zapewne nie nadążamy za Europą, ale czy aż tak bardzo się od niej różnimy?
But are we that different from Europe? No, I don't think so.
Nie wydaje mi się.
We can be free, we can be responsible for our own lives, we can decide.
Możemy być wolni, możemy za siebie odpowiadać. Dajcie nam tylko wolny dostęp do informacji.
Just give us more information.
Przestańcie wypychać nasze czaszki gównem.
Putting shit in our skulls, you know, and uh, give us some objective picture, and uh, give us the freedom to decide what we want to do with our life.
Pokażcie nam obiektywny obraz rzeczywistości i dajcie nam wolność decydowania o naszym życiu. Ale to wszystko jest wciąż niemożliwe.
Let us live our lives. But they wouldn't allow it.
Rządzący za bardzo obawiają się o własne życie.
They're too afraid for their own lives now.
Um, your writing, uh, especially Welcome to Russia, resembles in a way the tradition of uh, committed satire uh, and the likes of Gogol, uh, Bulgakov, Sorokin, Pelevin.
Twoje pisarstwo, szczególnie Witajcie w Rosji, przywodzi na myśl zaangażowaną satyrę spod znaku Gogola, Bułhakowa, Sorokina czy Pielewina. Zgodziłby się pan na miano ich kontynuatora albo spadkobiercy?
Uh, would you agree that you're their follower or her?
Uh, Definitely, I'm not, I'm not, I'm not a heir of Sorokin or, or Pelevin, uh, because we're <laughs> contemporary authors.
Z pewnością nie jestem spadkobiercą Sorokina albo Pielewina, ponieważ wszyscy jesteśmy pisarzami współczesnymi.
Uh, uh, Gogol,
Yeah, but they're, they're much,
No tak, ale oni są dużo
yeah,
much older.
starsi.
comparison with Gogol is very flattering, but I didn't try to mimic him or, or Saltykov-Shchedrin, there is a famous Russian satire author.
Porównanie z Gogolem bardzo mi pochlebia, ale nie chciałem go naśladować.
Um, I, I just thought that the Russian reality today is so absurd that you have to offer the most absurd explanations possible to actually that would actually fit, you know, because every rational thinking you offer just doesn't fit it, you know.
Pomyślałem po prostu, że współczesna rzeczywistość rosyjska jest tak absurdalna, że musisz czytelnikowi dać jej jak najbardziej absurdalne wyjaśnienie, na jakie cię stać. Inne po prostu racjonalne jakiekolwiek wyjaśnienie nie pasuje.
The, the reality is so crazy, so mad, so unexplainable.
Rzeczywistość jest tak zwariowana, szalona, niewytłumaczalna, że tylko fantastyczne, absurdalne lub satyryczne wyjaśnienie wydaje się sensowne.
Sci-fi or fantasy or absurd humor fits it. And now you understand. Now why? Now I'm getting it. Why would the Russian rulers treat their own people as uh, slaves or as uh, material, building material?
Dlaczego rosyjscy władcy traktują własnych poddanych jak niewolników albo materiał budowlany? Ach, to dlatego, że są kolonizatorami z kosmosu, traktują duszę jak śmieci, a przecież są bardziej zaawansowani.
Well, that's because they're extraterrestrial colonizers. They treat us all as, as rubbish, you know, because they're just so higher in development.
To jedyne wyjaśnienie, jakie widzę.
And that's only explanation I can, I can see. Why are we wasting money on anything uh, and, and do not uh, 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 care about uh, uh, the tomorrow?
Dlaczego trwonimy pieniądze, a nie myślimy o przyszłości, nie tworzymy infrastruktury? Ach, to dlatego, że pieniądze biorą się z powietrza i zawsze będą stamtąd do nas trafiały.
Why do not we really invest in infrastructure?
Nie musimy się więc w ogóle starać.
Well, because the money comes from air, you know, and, and, and it will always come from air, of course, and you don't need to make any effort.
I tak dalej.
You just, whatever, put it in your pocket, you know, throw it in our, make it money fountain, it all works, you know. And uh, all, all the rest of the stories, you know.
Uh, you're also a modern author.
Jest pan pisarzem nowoczesnym. Przez nowoczesność rozumiem to, że czuje pan ducha czasów.
Uh, by modern, I, I mean that you feel the spirit of the times. Uh, you finished your first novel, uh, uh, Metro uh, two thousand thirty-three, uh, collaborating, collaborating with your fans.
Pierwszą swoją powieść, Metro dwa tysiące dwadzieścia trzy, kończył pan we współpracy z fanami. Czy myśli pan, że w tę stronę będzie zmierzała literatura, przynajmniej częściowo?
Uh, do you think that this is one of the directions that, uh, literature will, will go?
It's, I, I can't say, well, of course, internet is offering you new tools of cooperating with your fans, but then you could also cooperate with the fans when uh, you could just send a, a paper letter, you know.
Internet oferuje oczywiście nowe narzędzia współpracy z fanami, ale można było to robić również listownie. Narzędzia są nowe, ale zasady pozostają stare.
Uh, so the tools are, are new, but the principle is old.
Czy nowa literatura będzie opierała się na współpracy?
Do I think that uh, the new literature is going to be the literature of cooperation?
I tak, i nie. Jak pan wie, uruchomiłem projekt Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, w którym ukazało się pięćdziesiąt książek różnych autorów z całego świata.
Yes and no, of course. As you know, I launched this project called the Universe of Metro twenty thirty-three, and in, in, in that we got fifty books published by different authors from across the globe, where they built together with us the imaginary fiction universe of, of the world of Metro twenty thirty-three.
Było to coś na wzór sagi, pisanej przez autorów pochodzących z różnych kultur.
And it's kind of a horizontal saga written by authors from different cultures.
Częściowo byli to fani, czyli ludzie początkujący. Zdarza się, że książka napisana przez amatora jest lepsza niż ta, którą stworzy profesjonalista.
Some of them, half of them are fans, so they're beginners. And sometimes a book written by a beginner is better than a book written by a cold-blooded professional.
Ale czy każdy może pisać książki? Czy każdy posiada odpowiednie umiejętności językowe i techniczne, które pozwalają pracować nad intrygą?
Uh, but can anyone write a book? Is anyone prepared uh, to, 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 to work with a plot, or is everyone skilled With the language or has the talent, no.
Czy każdy ma wystarczający talent? Nie.
You cannot really, you can play with the audience, but you cannot really trust the audience to be with you.
Możesz bawić się z publicznością, ale nie możesz jej ufać. Niektórzy mogą z tobą współpracować, ale nie każdy może być przecież dobrym kierowcą, narciarzem czy projektantem.
Some of them are, but uh, just uh, not everyone can be a car racer, not everyone be a good skier, not everyone be, can, can be a good designer, not everyone can be a writer, you know, though many people think they can.
Nawet jeśli komuś się wydaje, że jest inaczej.
Thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you.
Dziękuję.